Dobrze, gra się skończyła, a teraz jest podsumowanie tej gry i co widzimy? Komputer ma zdecydowanie więcej punktów dostaje od nas i komputer ma zdecydowanie więcej oddziałów od nas, nawet na medium, na średnim poziomie. Czyli ten spam był niemiłosierny. Dlaczego uważam, warto grać przeciwko komputerowi, jak jest się nowym graczem? Komputer atakuje dobrze, nawet daje zasłony dymne. Jak zobaczy twoje oddziały, da kontrę, szczególnie jak popełnisz błąd i one są w otwartym polu, jakie zauważy rozpoznanie, ma oczy na nie. Ten twardy mój czołg obrywał ciągle, jak było widać. I to cię uczy właśnie, ta gra, nawet komputer cię uczy, jak twoje oddziały, wojsko rozmieszczać na mapie, co zrobić, jak twój plan wszystko weźmie w łeb, jak coś się nie uda, jak mi się nie udawało. Co zrobić, jak na przykład miałem zły plan na początku, bo zostawiłem lewą flankę i komputer to od razu wykorzystał. Na lewej flance nie miałem nic, więc musiałem szybko dawać swoje siły, żeby zabezpieczyć lewą flankę. W ogóle o tym nie pomyślałem. Nie przewidziałem, że komputer będzie miał takie jaja, że po prostu pojedzie tą highwayem, tą drogą na całą moją lewą flankę. Jak widzimy też tutaj, yy, widać, ile punktów yy, myśmy zabili, a ile komputer. Yy, nie popisałem się. Yy, zabiliśmy mu dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt, a on nam zabił pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt pięć. Yy, teraz jest tutaj wszystkie dane, ile mieliśmy procent casualties, ile mamy y, zabitych i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, jakie nasze wojsko, które nasze oddziały, systemy bojowe były efektywne i co one zabiły? Jak widzimy, Mi dwadzieścia cztery D zabiło Patriota. Nawet nie wiedziałem, kiedy to było i jak. Ale Patriot sto dwadzieścia punktów, czy tam, już nie pamiętam, bodajże sto dwadzieścia punktów, jeden z najlepszych, bodajże najlepszy system przeciwlotniczy w tej grze. Wyłączony przez Mi dwadzieścia cztery D. Samolot, yy, helikopter bojowy. Yy, pan Krause, polski pilot, zabił Patriota, Marines i Bradley'a. No wspaniale się popisał. Sopel zabił yy, myśliwiec. Wilk, jak widzimy, lista jest do czytania przez parę dni. Pan Buczek tutaj, sorry, Cernota, nie Krause, to Krause dowodzi Patriotem, to był pan Cernota. Buczek rozwalił bardzo dużo rzeczy. Sopel rozwalił Kijowę. Taka Kijowa to jest dziewięćdziesiąt punktów, a Sopel czterdzieści pięć. To już się opłacało kupić tego Sopla, nawet jak rozwali jeden helikopter i komputer, gracz przeciwnik zobaczy, o, tam jest obrona przeciwlotnicza, boję się już dalej atakować helikopterami. T siedemdziesiąt dwa S, Kusz, rozwalił pełno, jak widzimy, masę czołgów, masę czołgów i parę piechot. <clears throat> Następny wilk, Andrzej, znowu rozwalił masę. Salamandra, rozpoznanie uzbrojone.
Też dobrze się popisał. Seria trzydzieści, ten Lawniczaka. Rozwalił, zrobił swoje. Rozwalił czołgi. Sokół rozwalił Apache i piechotę. Wilk, Kruck. No, rozwalił parę Marines i ich transport, czyli strzelił w jeden. Mi dwadzieścia cztery W Wojtowicza. Komwaty rozwalił. Komwaty to są systemy bojowe yy, amerykańskie, tanie i dobre. Rozwalił Rangersów, rozwalił Longbowa. Longbow to jest bardzo dobry samolot, jak pokazywałem, to jest ten unikat, jednorożec, Unicorn. To jest jeden z najlepszych helikopterów bojowych w tej grze, bo, chyba że nie najlepszy, można powiedzieć, że najlepszy. P T dziewięćdziesiąt jeden twardy, Rozmusa, rozwalał lekkie czołgi, inne czołgi, Marines, dobrze, Mi dwadzieścia cztery D, Delta Force i tak dalej, i tak dalej. Su dwadzieścia dwa M cztery pięć, mój Sead, rozwalił dwa piwace, skupił na siebie ogień przeciwnika. Nawet jak nic nie rozwali, warto Seada dać na początek, żeby skupił na sobie ogień przeciwnika, żeby samoloty bojowe, co podążają za nim z gorszym E C M-em, mogły wykonać swoją misję i nie były narażone na taki ogień przeciwnika. Newa tylko Apache zdjęła. Newy jakoś nie mogłem użyć za, za dobrze. Muszę się nauczyć używać Newy. Mimo że mają radar, widać było potrzebne. Mają radar, ale laski i inne osłony im przeszkadzały zdjąć te bojowe samoloty wroga i helikoptery. Nawet mój dowódcy T siedemdziesiąt dwa D, zapomniałem wyłączyć broni, popisał się, zdjął parę, zdjął parę oddziałów przeciwnika. Dany, Dana Filikowskiego, zdjął Patriotę, cudownie, zdjął dwa dowódcze, cudownie, i Stingera zdjął, jak pamiętamy, i zdjął, zdjął Chaparala, Chapi, przeciwlotniczy system, bardzo dobrze. Strzała zdjęła Aardvarka F sto jedenaście. Widzieliśmy w grze, jak Murphy używał F sto jedenaście, jaka to jest siła. Strzała zapłaciła za siebie tysiąc razy, że zdjęła ten F sto jedenaście. F sto jedenaście rozwala całą swoją piechotę i wszystkie oddziały w danym rejonie. Bardzo niebezpieczny. Cyganik, wzór siedemdziesiąt siedem Dana, Piwac i Stingera. Ok. Seria trzydzieści. Trzy dowódcze Abramsy zdjąłem. Znaczy, przepraszam, Cieślak zdjął. Lekki czołg M osiem A G S i dwa Bradley'e Infantry Fighting Vehicle. I zdjął Super Heavy Hard Armor M jeden A jeden. M jeden A jeden to jest Abrams najnowocześniejszy, jeden z najnowocześniejszych, ze strasznym pancerzem przed nim. Cieślak go zdjął. No, dostaniesz medal. <laughs> Wilk zdjął inny spam lekkich czołgów, następny wilk, następny wilk Salamandra. Jak widzimy, wszyscy się popisali. Komandosi, yy, pograniczny zdjął lekki czołg, Bradley'a, yy, system bojowy, wóz bojowy.
Dwóch riflemanów, dwa składy strzelców amerykańskich. Newa zastrzeliła Blok pięćdziesiąt dwa i Dapa. Okej, nieźle. Twardy dwa kombaty. Strzała, ta się popisał. Pawlik dostaje medal. Kiowa, D A P, Chinook, Chinook. On rozwalił Delta Force, ponieważ Chinook miał Delta Force w sobie. Jak rozwalił Chinook, Chinook spadł i wszyscy się zabili, więc Delta Force też jest jego. I następne Chinooki. I Rangers, tak samo jak Delta, była transportowana przez Chinooka. Następna Kiowa i Chinook. No, Pawlik, masz u mnie piwo. Yy, Komandosi Krelicka, Combat, Stinger, Bradley'a, Rifleman, strzelców i tak dalej. Yy, co tu jeszcze jest? Sopel, Chinook, Delta Force, Chinook, Chinook. Delta Force, jak widzimy, jak zastrzelimy samolot, sorry, helikopter, transporter, który ma w sobie piechotę, to niszczymy dwa oddziały naraz. Ten czterdzieści pięć punktów Sopel bodajże kosztuje. Zobaczcie, ile rozwalił punktów. Wilki, niebieskie berety, twardy tutaj Frydyszczaka. Rozwalił nawet helikopter, bodajże swoim karabinkiem maszynowym. Twardy jest jednak twardy. Nawet zwiadowcy rozwalili, jak widzimy, swoimi karabinami. Dwa helikoptery, trzeci helikopter transportowy, Rangersów i następne helikoptery. Co tu dalej? No, zobaczymy teraz, co nieprzyjaciel zniszczył. F szesnaście Block pięćdziesiąt dwa zniszczył mojego Sokoła, to było bodajże na początku. Kiowa zniszczyły Topaza i niebieskie berety w nich. One zginęły od razu, biedacy. piętnaście żołnierzy od razu zlikwidowanych jedną rakietą. Abramsy komandosów rozwalali. Yy, Abramsy strzały rozwalali. Ten Abrams mi wjechał i pamiętam, yy, nie zdążyłem wycofać się, spanikowałem w ogóle, dałem ciała. Abrams mi tam rozwalił na tyłach tą strzałę. Yy, Co dalej? Topaz, Sopel zginął, niebieskie berety. No, nic takiego. Takie podsumowanie mojej gry. Nie grałem super dobrze, grałem w miarę dobrze. Komputer spamuje niemiłosiernie. Warto grać przeciwko komputerowi, żeby nauczyć się, jak bronić desperacko. Możecie powiedzieć, no ale ludzie przecież tak nie będą atakować. Ale skąd? Właśnie, że będą. Ale ludzie nie mają, jak grasz przeciwko ludźmi, to nie mają takiego spamu. Owszem, mają. Na mapie jak grasz dwa kontra dwa, czy trzy kontra trzy, czy cztery kontra cztery gracze, nie radzę grać dziesięć kontra dziesięć, to jak dwóch, trzech graczy skupi się tylko na twoim rejonie, to będziesz miał taki sam spam jak komputery i jeszcze mądrzejsze dowodzenie niż komputery, więc jak się nauczysz bronić przeciwko komputerowi des- desperacko, nauczysz się bronić przeciwko ludziom, co będzie dwóch czy trzech na ciebie, na twój jeden rejon nacierało. Yy, mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że yy, ta gra się wam podoba. Yy, pamiętajcie o klawiszu Shift, w którym yy, używamy, żeby yy, jeden rozkaz po drugim, po trzecim, po czwartym ten jeden oddział wykonywał, żeby robić wiązankę tych rozkazów. To by było na tyle. Życzę wam miłej gry, miłego grania w Wargame Red Dragon.